Cześć wszystkim, witam na kanale Elżbiety. Tutaj chciałbym właśnie nagrać taki króciutki filmik z życzeniami noworocznymi, no bo już na święta niestety nie dałem rady. Miałem, słuchajcie, duży zapieprz na uczelni, bo studiuję. Nie wiem w ogóle, czy jeszcze długo to potrwa. Nie no, <laughs> mam nadzieję, że dam radę do dyplomu. Ale ojej, muzyka, przepraszam. Dobrze, już jestem. Mam nadzieję, że dam radę, słuchajcie, do dyplomu jednak dać radę, dam radę, dać radę, Boże, mam nadzieję, że dam radę wytrwać do dyplomu. I słuchajcie, chciałbym wam już złożyć najlepsze życzenia z okazji zbliżającego się nowego roku 2022. Mam nadzieję, że on będzie zdecydowanie <laughs> lepszy niż ten, który był teraz. Chociaż przyznam się, że dla mnie ten rok 21 był super, oprócz tego, że niestety Awataria już dokonała żywota, no i paru innych zmian, że w ogóle te wszystkie gry z Adobe Flash Player, nie wiem, czy wiecie, nawet Wiejskie Życie teraz już jakby się kończy. <laughs> Skończy się właśnie umowa, jeżeli chodzi tutaj, Banka przyszło do Game Planet i Game Planet kończy umowę z grą, która wyda Wiejskie Życie, w związku z czym też już go nie będzie. Ale nieważne, chciałbym przejść do życzeń, chciałbym życzyć wszystkiego naprawdę najlepszego w tym roku, który za chwilę <laughs> już będzie, czyli 2022. Mam nadzieję, że on będzie dla was super. Ja mam nadzieję, że będę mieć jakiś pomysł na kanał, co będę mógł go jakby w jakiś sposób realizować, ewentualnie coś nagrywać z jakimś czasem, bo jednak myślę, że będę mieć na to czas, tylko muszę ogarnąć jakąś grę czy coś w tym stylu i po prostu się powinno udać. Chciałbym wam życzyć naprawdę spełnienia wszystkich marzeń, wszystkiego, co sobie wymarzyliście, waszych wymarzonych podróży czy miłości, żeby w waszych szkołach, czy uczelniach, czy w pracy wszystko szło dobrze. Żebyście po prostu byli szczęśliwymi ludźmi i cieszyli się z każdej chwili, spełniali swoje najskrytsze marzenia i się kochali. <laughs> No to jest najważniejsze. Dziękuję wam wszystkim za to, że byliście jeszcze ze mną, z Elżbietą w tym roku. Chociaż Elżbiety w sumie też już można stwierdzić, że nie ma. Znaczy, jakby mam nadzieję, że sama postać będzie w naszych sercach żyła, natomiast jeżeli chodzi o Awatarię, to już jest z tym kiepsko. No ale cóż, dziękuję wam po prostu, że byliście, że ten rok się jakoś jeszcze udał, że udało się chwilę jeszcze posiedzieć na Awatarii przed jej wyłączeniem.
Że mogliśmy wspólnie cieszyć się wszystkiego, co dotychczas nas spotkało i to przede wszystkim doceniać po prostu, no bo to jest, myślę, że jednak najważniejsze. Z nami jest tutaj, słuchajcie, świnka. Kupiłem sobie dzisiaj nowy mikrofon, więc mam nadzieję, że będzie troszeczkę mniej szeleścił niż ten poprzedni i nie będzie takiego szumu, ale zobaczymy. Chciałbym wam teraz tutaj popuszczać z wami <laughs> fajerwerki to z okazji już nowego roku razem z naszą świnką. Co nie? Dokładnie. No i cóż, dziękuję wam ślicznie za oglądanie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się spotkać na naszym kanale i wspólnie razem coś ogarnąć. Szczęśliwego nowego roku dla was wszystkich. Już tego 2022, Boże, 12 będzie 10 lat temu. Trzymajcie się.